Wy już wiecie, a ja jeszcze nie. Wyciągamy, dla kogo to czytanie, te drogowskazy, dla lwów. A to ciekawe. No i cóż, potasujmy karty, mimo że już potasowałam, zawsze najpierw tasuję <laughs> po poprzednim znaku, dlatego wydaje mi się, że dobrze, dlatego dziwię się, jak czasami karty wychodzą te same. No i zobaczmy energię. Zapraszam do wysłuchania ogólnego wstępu do tych czytań. Czyli zobaczmy, w jakim kierunku, gdzie ciągnie tak jakby te lwy, na jakie życie, ale te dobre. <laughs> Mistrzostwo, mistrzostwo. Ja z prywaty skorzystam i powiem Wam, że ja już dla siebie osobiście położyłam drogowskazy na ten miesiąc, ponieważ miałam bardzo dużo wątpliwości, a bardzo dużo przeżywam różnych teraz rzeczy, spraw, zadań. No i cóż, zobaczmy, za czym warto podążać. Teraz po prostu tak zwanie na ten czas, biorąc pod uwagę, że jesteśmy jeszcze w korytarzu zaćmień, które to było zaćmienie księżyca w marcu. Cały czas jesteśmy w tym korytarzu, tak? W zasadzie powinno się wyciągać jeszcze karty, co nam tutaj oświetli. Czyli 8 marca będzie bardzo ważny, ale też idziemy w kierunku 8 kwietnia. Całej kwietniowej energii. No dobrze. Czemu się przyjrzeć, na co bardziej uważać, nie omijać, nie blokować się też, tak? Ale przejrzeć, poprawić, sprawdzić. Giermek mieczowy. Energię, które warto nawet może i nie tylko przyhamować, ale i pozbyć się, tak? Piąteczka kielichowa chyba. Dlaczego tego doświadczamy? Tego, co będzie chciało lwy. No i spójrzmy, podpowiedź od duszy. Już nie chcę szukać tej małej talii, więc weźmiemy tą wielką. Piękne są te karty, ale mają to do siebie właśnie, że... O! Król monetowy i Natalia. <laughs> Lubię to wyciąganie kart, bo ono daje pewnego rodzaju pojęcie o tym, co tutaj się po prostu wydarza. I zobaczmy, w jakiej dziedzinie życia jako lwy będziemy doświadczać tak jakby tej energii, gdzie najłatwiej będzie nam giermek buławowy. Giermek buławowy odwrócony, czyli mamy dwie energie niedojrzałe, energie klarujące się, energie, w których dużo zależy, jak z nimi postąpimy, jak je ukształtujemy.
Dlaczego tego doświadczamy w tym miesiącu, tego co będziemy doświadczać, jeśli chodzi o miesiąc ten kwiecień, ale bardziej chodzi nie kwiecień, sam kwiecień, rozumiecie, wiecie, tylko chodzi o to, co łączy tak jakby ponad, tak jakby, czyli to, co się zadziało w kwietniu też, tak, z jednego zaćmienia księżyca do zaćmienia słońca. Święta były bardzo ważne w tym roku, ponieważ dostarczały bardzo dużo energii duchowej, żebyśmy mogli przetransformować albo ruszyć pewne energie w nas, o czym mówiłam w czasie, we wstępie, tak, do tych czytań. Krótkim. Mam nadzieję, że wyszedł krótki. Jeszcze może coś tam dopowiem, na razie jest 10 minut. Mam energia asa buław. Ja tutaj bym najpierw weszła w tą energię asa buławowego. As buławowy jest energią, która mówi nam o tym, żeby trzymać, żeby coś po prostu ugasić. Tak próbuję sobie właśnie powiedzieć, czy mamy ugasić, tak? Czy mamy trzymać, czuwać, ale mam wrażenie, że tutaj jest za dużo energii po prostu tak zwanie zmęczenia też, tak? Pewnego. Ona mówi, nie, nie trzymaj też tak jakby tego, po prostu zagaś, wygaś, tak? Że lepiej pewne energie, czyli jak to Wam po prostu powiedzieć. <clears throat> Są rzeczy i są sytuacje, czy też sprawy w Waszym życiu takie, które są jakby w takiej opcji rycerza kielichowego. Rycerz kielichów mówi o tym tutaj, on jest takim strażnikiem tajemnicy, jest strażnikiem, jest taką energią, bardzo mocno, żeby było śmieszniej tak zwanie i ciekawiej zarazem, chciałam powiedzieć radośniej niż śmieszniej, ale jest takim strażnikiem trochę jakby karmicznym też, tak? Czyli mówi o wszystkim tym, co jest schowane bardzo, bardzo głęboko w naszych zasobach. Te, które pozwalają marzyć, marzyć o tym, wydobyć z nas, lwów, marzenia, wizje, plany tego, co wydaje się i wydawało się do tej pory niepojęte, w ogóle nie do zrealizowania, nawet myśl, gram myśli takiej ponad nami, ponad, taki wydawało się, że dla każdy inny człowiek powiedziałby, o, to jest takie do zrealizowania, to jest zwykły plan, a tutaj tak zwanie energia tego strażnika kielichowego w nas, powoduje, że nie myślimy o tym dalej, trzymamy się tutaj blisko tego świata, który mamy poukładany. Tutaj muszę Wam powiedzieć, że już przed marcem pojawiły się takie energie, które dochodziły tak jakby do mnie, że zaczęliśmy my z mężem też tak. Okazało się, że mamy marzenia jakieś, że mamy plany na podróże, których generalnie trudno by gdzieś ułożyć. Nikt by nas nie podejrzewał o takie ciągoty, <laughs> nazwijmy to życiowe.
Mamy podążać w czas i w świat, gdzie nas ta energia po prostu kieruje do mistrza. Pusta karta, czy jest tak pusta? Ona nie jest pusta i zbyt płytko brzmi, kiedy ja mówię o niej pusta, ale to są energie, które mówią, że idziemy do świata takiego, który będzie się układał, czyli bardzo duża lekcja, zwłaszcza lekcja dotycząca tego, że trzeba będzie coś po prostu tak zwanie oddać lub nie, lub pozwolić na zadziałanie pewnych zadań, a w zasadzie wymienić tak jakby je. I tutaj przed nami, lwami, słuchajcie, teraz jest taka energia, czy my chcemy, czy nie chcemy, to musimy zamienić tę siekierkę na cokolwiek innego i zmierzyć się po prostu tak zwanie z czymś innym. Odpuścić pewnego rodzaju też tak jakby kontrolę też, tak? Bo to mówi, przestań już to po prostu tak zwanie ściskać, tak? I teraz tak, to mówi cały świat, ale król monetowy tak zwanie mówi, jam jeszcze inaczej, tak? Trzymaj, chociażby ci palce miały zdrętwieć, tak? Trzymaj, chociażby miało nie wiadomo, co się po prostu wydarzyć. I giermek buławowy, giermek mieczowy mówią o pewnej zatrzymaniu pewnych energii, wejście też w taki punkt przetrwania, mimo sytuacji, która nie do końca fajna się wydaje, albo nie widać z niej tak zwanie wyjścia. Warto i myślę, że większość lwów skonfrontuje się z jakimś trudniejszym tematem, tak zwanie w życiu. I karty tutaj podpowiadają Wam w tym czytaniu drogowskazów, bądźcie otwarci, bo może przed Wami nowe drogi mogą się otworzyć. I takie drogi, których nie mieliście nawet zielonego pojęcia, że idąc tędy, zmieniając pewne opcje, można uzyskać ten sam tak zwanie cel. Czasami, i myślę, że dla części lwów wydarzy się tak, że będziecie mieli tego typu sytuację, w której zawsze postępowaliście, czy chodziliście utartymi tak zwanymi drogami, a w tej chwili nie wy, tylko świat wam przymknie tą drogę, zamknie, tak? I ty mówi, zobacz w tym wszystkim, bo jest giermek mieczowy prosto, który mówi o tym, żeby zdefiniować tak jakby tę sytuację, mówi nie odrzucać, tylko zobacz, jak sytuacja jest wielowymiarowa. Spójrz z tamtego wymiaru, jakie inne czy rzeczy, po prostu, no trudno, tamta droga się zamknęła, tego nie ma. Tutaj spójrz, wejść tak zwanie inną drogą. Trzymaj, nie odpuszczaj tak jakby pewnych rzeczy. I teraz powiecie tak, no to mówiłaś odpuść, nie odpuść też, tak? Daj wygasnąć, tak. Kiedy my obieramy, słuchajcie, oj, przepraszam, zaraz kichnę. <coughs> Czyli prawda? Czasami pojawia się inna droga, inny wybór, trzeba się rozłączyć. <coughs> Przepraszam bardzo. Giermek buławowy mówi o rozłączeniu się i wyjściu. I zobaczcie, jak tutaj nawet pięknie on po prostu pokazuje, że opuszczamy jedno jakieś miejsce, idziemy w drugie inną drogą też, tak? Czyli musimy nawiązać pewien kontakt, pewną relację, troszeczkę inną, przechodząc tak jakby, budząc tak jakby inne aktywności. I to tutaj ewidentnie pięknie widać, tak? Żeby być odważnym, że nie znaczy, że coś się po prostu tak zwanie straci, ale też może znaczyć, że jeżeli chcesz utrzymać, tak? I trzymasz się swojej, tego, co mówi król monet, tak? On widzi po prostu i wie, tak? O. I to tutaj generalnie trzeba będzie się pogodzić i założyć, że być może jest piątka kielichów, jest w ogóle, ludzie nie umieją przeżyć teraz i nadać wartości czemuś, co się po prostu można stracić, tak? I tutaj jest taki haczyk, <laughs> który mówi: pozwól, pozwól, nie możesz zatrzymać wszystkiego. Nasze uwolnienie dla lwów tutaj będzie wychodziło z tego, że po prostu pozwól czemuś po prostu odejść. Coś musi odejść, czy z tej strony idzie życiu, czy z tej. Coś musisz wypuścić z rąk. Po prostu wypuścić, zaufać sile wyższej, nie patrząc w ten sposób, że wszystko musi być dobrze, jak to mówił, nie, jeszcze się tak nie urodził, co by wszystkim dogodził i wszystkiemu. Tak samo w naszych własnych sprawach. O. Piątka kielichów mówi, nic nie możesz stracić już, tak, bo ona jest tutaj na plusie też, tak? Przeżywasz, zobacz, odpuść, tak? Z tej piątki mamy pozwolić opuścić, bo idzie nowe. Ale w czwórce monet mamy po prostu tak zwanie utrzymać mimo i rozpoznać, co mamy odpuścić, a co innego wziąć. Nadać temu inną wartość i rozumieć, że świat do różnych spraw, do różnych rzeczy może mieć inne wartości. I zobaczcie, o czym mówiłam od kilku, w zasadzie może od roku też, tak, że ciągle powtarzałam, tak, że my mamy teraz rozeznać, co jest warte czego, co jest warte ile dla nas i dlaczego i co jesteśmy w stanie zrobić, żeby coś zdobyć albo czegoś, albo za ile i za co chcemy coś zatrzymać, tak, w imię czego. No, co jest warte czego. O. Trochę abstrakcyjne się wydaje to po prostu czytanie, bo tu mu chodzi o pewne energie, tak, które i dróżki, które są i za tym gaszeniem pewnych, tak, rozwiązywaniem pewnych, które są rzeczywistymi problemami, bo tu podpowiedź od duszy jest król monet, więc trzeba będzie się z prawdziwymi, żywymi sytuacjami skonfrontować i to może nie być dla wszystkich takie łatwe i proste. Jednocześnie trzeba będzie jakby zdusić je w zarodku. Czasami zupełnie nie to, czego żeście się i czego żeśmy się spodziewali, tak? O.
Mistrz w każdej sytuacji wystawia nas na próbę, tak? Sytuacje stają się nieprzewidywalne, ale otwierają nowe możliwości, ale trzeba żyć i funkcjonować według własnych zasad tego, co uważacie za po prostu mistrzostwo i to, co najbardziej sprawdzało Wam się w życiu. Nam się sprawdzało w życiu. To myślę też takie uzupełnienie do tego czytania, które sobie już dzisiaj rano zrobiłam. No ale cóż, kłaniam się pięknie. Mam nadzieję, że cokolwiek tutaj usłyszeliście, okaże się dla Was pożyteczne. Aha, i czasami pewne rzeczy dzieją się w sprawach takich, wiecie, jak ruch motyla, tak? Jak ten trzep, jak to się mówi, jest efekt motyla, tak? Że tutaj motylek gdzieś jakieś wydarzenie życiowe, my taki efekt motyla mamy w codziennym swoim życiu, że tu i zwracajcie uwagę zwłaszcza to, co wydaje się mgliste, niewyraźne, nie do końca oczywiste też, tak? Czyli wszystko to, czego nie widać też, tak? A jest jakiegoś rodzaju wskazówką, a być może jest widoczne tylko dla Was, tak? To to jest właśnie najważniejsze. Przyjrzenie się, szukanie drugiego dna, innych możliwości, bo giermek mieczowy, pamiętajcie, że to jest wielowymiarowość, pewne skomplikowanie, zrozumienie jeszcze czegoś innego, czegoś, co jest po prostu tak zwanie głębiej, tak? Co Wam się wydawało po prostu ważne, a jest ważne inaczej. Sytuacje takie, od których będzie Was rozłączać, będzie wskazywało w tym czasie inną drogę też, tak? Będziecie chcieli trzeba zastanowić się, czy chcecie połączyć tak zwanie, jakby inaczej, w którym momencie, czy trzeba być może kawałek tego losu wyciąć też, tak, albo pozwolić na jego wycięcie. I nie chodzi o los. No właśnie. Ale chodzi o pewne sytuacje też, tak, czy w jaki sposób tak jakby ominąć, żeby znowu wejść. Czasami musimy pobłądzić kawałek albo znaleźć inną drogę, wiedząc, że zobaczcie, ta droga już jest, tak? Tylko trzeba po prostu wejść w tą inną, właściwą, tą, którą wy dla siebie odnajdujecie. Mhm. I tak jak mówię, sytuacje, które będą żywe, prawdziwe, mocne w oparciu o materię, o to, kim jesteście, tak? Więc trzeba się trzymać tutaj tej swojej opcji, tego, co jest pewne, tak zwanie do utrzymania, tak? Wiem, że tą energię cały czas chciałoby się jeszcze coś powiedzieć też, tak? Ponieważ tutaj co odpuścić, co wyjść, wszystkiego rodzaju zniechęcenie, tak? I to jest takie przy tej piątce kielichów, która mówi strać, wyrzuć też, tak? A jednocześnie coś zatrzymaj też, tak? Bo ona jest odwrócona, tutaj mówi trzymaj, tak? O. Co trzymać, co wypuścić, a co być może przełożyć, bo tutaj zobaczcie, to jest taka płynność pewnego rodzaju, tak? I on za każdym razem pewnie coś tam troszkę przetrzymuje, czyli płynność w tym, co się chce trzymać i utrzymać. Mhm. Trzymaj, tak? Ale kurczasz <laughs> prywata? Król kielichowy, przyglądaj się wszystkiemu, tak? Zanim przejrzysz, zanim ruszysz, tak? O. To jest tak jakby trzeba z innego, w tej talii jest w ogóle inna aktywność, tak jakby troszeczkę tej czwóreczki monet, tak? Mówi płynnie, to wypuść, a weź następną. To wypuść, a Mhm. Zapraszam dalej.